Witam. Dzięki uprzejmości firmy Scribo mogę zaprezentować kolejną serię produktów firmy Midori, tym razem pod nazwą Diamond. To notatniki w kilku rozmiarach, z których dwa mogę dzisiaj zaprezentować. Jest to Memo i Note. Najpierw Memo. Memo, jak widzimy, trzy odmiany kolorystyczne okładek. Z góry spiralka przytrzymująca okładkę i kartki. Jak widać, kartek tych tutaj jest nie za dużo, około czterdziestu, jeśli dobrze pamiętam. Spirale są albo czarnym, albo miedzianym kolorze. Estetycznie i ładnie wszystko wykonane. Cieszy także i najpierw oko. Z tyłu widać, że okładki także są kolorystycznie powtórzone z tyłu. Te same, no nie wiem dlaczego na tym po lewej nie ma nazwy firmy Midori, ale to już tajemnica producenta. Zobaczmy teraz, co jest w środku, co dostajemy w środku. Tu rozmiar jest po lewej stronie podany tych notatników. W środku mamy taką karteczkę tytułową, każdą w nich podobną, trochę innym kolorze jest ona. Na dole napis, że to od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku ten model jest dostępny. No i właściwa zawartość pod tymi kartkami, jak widać po lewej liniatura, w środku kratka, po prawej też liniatura, ale ten model po prawej pod nazwą Premium prezentuje papier w odcieniu kości słoniowej, jeśli tak można to nazwać. Recenzowałem już trochę wcześniej notatnik Grain, teraz go porównuję, jako że moim zdaniem jest to ten sam papier, oczywiście ta sama liniatura zastosowana w tych notesach. Tutaj jest kremowy na górze, czy kość słoniowa, w tym jest on, w Grain jest on na spodzie. Jak widać, jest on identycznych rozmiarów. Jeszcze sprawdźmy, jak on się prezentuje tutaj. Można go powyginać. Bardzo giętki papier, nie odkształcił się, a okładka nie pękła, więc jest to dobre i przeznaczone do noszenia w kieszeni czy w torbach, gdzie tam narażone jest na różnego rodzaju urazy. Zobaczmy, jak ten papier pod działaniem atramentu się spełni. Na, na górze już trochę napisałem, teraz tutaj smaruję atramentem trochę więcej, żeby zobaczyć w warunkach ekstremalnych zachowanie tego papieru. Trochę nasmarowałem, w związku z tym schnie chwilkę. Jak tu widać pod światło ciągle to jeszcze jest mokre.
Za chwilę powinno już się uspokoić. O, znika, znika, także chyba już atrament wsiąknął w ten papier. No, jeszcze sprawdzę. No, no, może nie do końca, ale teraz to już na pewno rozsmarowany. Także wyraźnie widać, że było go sporo. No i teraz zobaczmy, jak to tam pod spodem wygląda. No i totalny brak rozczarowania. Czyli atrament nie przedostał się na drugą stronę. Znowu jakość papieru Midori się potwierdziła. Widać, że atrament mu nie jest straszny. Jeszcze przetestuję ołówek, bo zawsze mnie ciekawi, jak tam grafit się rozkłada na papierze. Też moim zdaniem bardzo dobrze to wygląda. Zobaczmy jeszcze mocniejszy nacisk. No. I po drugiej stronie co się okaże. Tu już nie sądzę, żeby cokolwiek było widać, ale sprawdźmy. No, niewielka poświata zostawiona przez ołówek w tym miejscu, gdzie go użyłem. No i jeszcze Diamond Note, większy, o rozmiarze piętnaście na dwadzieścia jeden, też taki indeks na początku, papier, już klasyczna liniatura na całą stronę praktycznie, z góry i z dołu taki margines. Kartki można przekładać bardzo szybko, duże otwory i, i spirala pozwala na szybkie przekładanie tych kartek, a co najważniejsze, ich nie drże, co w niektórych notesach jest irytujące. Jeszcze w jaki sposób ja mogłem ten mały notatnik wykorzystać, wpadło mi właśnie do głowy. Midori Travelers Notebook, ten w wersji paszport, którego używam jako portfela, został użyty jako także i okładka do tego notatnika. Tutaj taka kieszonka, którą także mamy w dyspozycji produktów Midori, wklejona tak, aby ta spirala znajdowała się powyżej tych elementów w środku notesu, żeby go za bardzo nie rozpychać u góry. Także pozwoliło to na umieszczenie dodatkowego notesu w tej samej okładce, zupełnie nieprzewidywanego pewnie przez producenta. Jak tutaj teraz prezentuję dalej, to ja ten paszportowy rozmiar Traveler's Notebooka używam jako portfela. Tam dokumenty się znajdowały moje, prawo jazdy i inne papiery. Tutaj wkleiłem taką kieszonkę, którą też Midori produkuje, aby wykorzystać na chowanie dodatkowych elementów tutaj. No a ta druga kieszeń, zip pocket tak zwany, używana jest do przechowywania pieniędzy. Z tyłu jeszcze w kieszonce mam wydrukowany ze strony Midori kalendarz. No a na koniec pętelka firmy Leuchtturm, którą raczej wolę niż ten metalowy klips. I tak to wszystko się teraz prezentuje. E, Notatnik podróżnika przerobiony na portfel. No, chciałem przynajmniej po raz pierwszy ponarzekać trochę na produkty firmy Midori, ale mi się nie udało. Znowu jestem pozytywnie zakręcony na widok produktów Midori, które mogę z pełnym zaangażowaniem i sercem polecić. Dziękuję za uwagę.